O kurde, dobra. On gadał, że on jest ślepy, ale słyszy tylko. What the hell? Normalnie lew, animatronik, morderca. Okej. What the fuck is going on? Okej. Okej, od razu na starcie chcę powiedzieć, że ta gra, jak się instaluje, jest podpisana Chapter 1 Definitive Edition 2.4.exe Virus. <laughs> Więc i wyskoczył mi Windows Defender, jak to odpalałem, więc może być trochę throwback do gry, którą nagrywałem niedawno. Tej gry. Trzeba. What the fuck? Więc witajcie w kolejnym odcinku, ja jestem Revi, a dzisiaj będzie ta gra. Jak to wybrać? Enter, okej. Będzie ta gra. <laughs> Wyszła ona 2 tygodnie temu, jakieś około 2 tygodni temu. I jest to zoo z animatronikami, tak bym to opisał jak na razie.
A few days ago, I was working a lot on these animatronics.
Mam nadzieję, że będzie fajne. Wow, ale akcent jakiś dziwny.
I'm doing them to help entertain children with cancer at the hospital. While I was watching these animatronics, it was as if someone else was in the room. I felt cold and began to see things.
Okej.
I saw how I had a smiling face and I could see dead bodies and... Oh, my daughter, I don't know what's happening to me. It's like I'm just fading away.
Wow. Aha, ta gra się nazywa Wirus po prostu. Okej, więc ta gra się nazywa Virus Total Madness. I jest w stylu FNAFa, więc dlatego ją nagrywam. Ale muzyczka spokojna taka.
Nieważne. Dobra, new game klikam, bo chyba to mam kliknąć. Free from memory and hope. Ultimate Futures. Space to go. Long ago there was a man who made mistakes in his life. Dawno temu był gościu, który popełnił błędy w swoim życiu. Miał brata gorszego od niego. To? Nie doczytałem nawet. A mi skipło sprzed oczu. William and Henry. Okej, czyli to jest o Henrym i Williamie. Tylko że tu jest zoo, który stworzyli. Golian Hospital.
Are you ready, William?
1971.
I've never been more ready.
Ej, ale chyba powinno być na odwrót, bo Henry był zawsze niebieski. Przynajmniej w cutscenkach. Co nie?
Very soon, this will be revolutionary.
Yes, well, it will also help a lot of people. There will be no more terror in the hospitals of our little friends.
Okej, to jest grube w ogóle, to tak jakaś bajka.
Have you started with any of them? With the animatronics?
I was thinking of making them when I finish the hospital, so I can make them specially for certain rooms.
Historia.
That's fine for me, but don't take too long on them.
I'll do what I can. I have to see Elizabeth at this time. She's coming out of the garden.
Okej.
Bye, William. Give her my regards.
I will.
W ogóle nie widziałem, żeby ktoś nagrywał tą grę, więc dlatego ją nagrywam. Dlaczego ja cały czas gadam, dlaczego nagrywam tą grę? Nie wiem. 1973. Ale co się stało wtedy? Death make angels of us all and give us wings. Where before we had only shoulders, soft as raven claws. Jim Morrison. O co chodzi?
You've been working on this one for a long time. When will you finish it?
I'm doing what I can. My head mechanism is killing me. <laughs>
You don't have more than 1 week to finish it.
I don't know if I can go on with this.
William, we are doing something revolutionary, and we are helping many children to not be scared of the hospital.
Huh. Yes, helping children. Henry, my daughter died 1 year ago. No hospital, not this one, could help her.
William, calm down.
Co jest?
My daughter was everything to me. I don't want to continue here, working for other people that I will only see for 30 minutes a day. I can't go on.
William.
Co?
Get out of here! Please.
What the fuck? Czy on stracił córkę? Elizabeth William. Co się dzieje?
You already did it. You feel the blood in your hands.
Co? Już to zrobiłeś, czujesz krew na swoich rękach.
Father, my body hurts.
Co ja zainstalowałem?
You can't escape from your past.
Stary, taka scenka trwa 10 minut. What the hell? Au, a. Już? A, jednak nie. Myślałem, że będę się mógł ruszać. Gdzie ja jestem? Nieźle. Fajne. Tylko straszliwie długie. Ale tańczy słonik, wow.
What the hell is going on?
Co to jest? Wow. Wow. Okej, czyli to jest taki gameplay jak w Pork Chop Adventure. Mogę tam. Okej, idę.
It seems to be closed.
Okej.
I'll have to look for a way to get in.
Find the way to enter. Co ja robię? What? Coś znalazłem. I lost count of the day. Today I saw his true face. Zobaczymy jego prawdziwą twarz. To jest coś, co nie mogę tego opisać. To nie chcę się tego całego czytać, ale... What the fuck? <laughs> Nie rób mi tak. Dobra, biorę go. Nie wiem, co ja robię. Okej. Jeszcze to co the fuck. Nie wiem, gdzie ja idę. Ja nawet już nie jestem na mapie. What the fuck. To jest takie połączenie FNAFa i Outlasta trochę. Cześć. S to go back. Henry, 1-9 Oktober. 72 14. To będzie hasło, patrzcie. A nie, jednak nie. Years have passed and we have created a total of four animatronics. Lata mijały i musieliśmy stworzyć czterech animatroników. Miałem problem z ich imionami. Nie wiedziałem, czym mogą być. Tu jest jakaś kłódka. Okej. Jak stąd wyjść? Dobra, idę tam, gdzie mnie zaprowadzili. Okej. Co to jest? To musi coś być. 2, 3, 7, 5. Dobra, kod. 2, 3, 7, 5. 2, 3, 7, 5. Ja to zapamiętam. 2, 3, 7, 5. Zapamiętam. A dokąd prowadzą te drzwi? Nie mogę tam iść, okej. To się wracamy na chillku. 2, 3, 7, 5.
O! Objects. When a door is locked, when a door is closed, press the space key to be able to open the inventory. Once this is done by clicking on an object, you can use it. Explain. If you click on the key and then click on the locked door, you can open it. Okej, mam klucze i latarkę.
This could be useful.
No i co teraz? A no tak, deklem jestem, przecież miałem tamte drzwi były zamknięte tam na początku w sumie, więc mogę do nich iść teraz. Chyba że do tych mogę iść tu. O! O, maska. Okej. Save.
Audio log 4, 1972, October 12th. The animatronic, Lambie the Lion, is completely ready for the show. I had thought that he would be the one to give the announcement to Goliath, as well as the presenter of the great show. His eyes are so big, I think the kids will love Lambie.
Lambi. Lambi był tym.
Audio log 9. I can't go on. I can't go on. My daughter.
No okej.
She's.
Co?
I've no motivation to go on with this. The doctors told me she has no salvation. But I will create one. It's me?
Okej, czyli ja straciłem pamięć. Czy ja jestem Williamem, który stracił pamięć i gada, że stworzy, no, dla Elizabeth. What the fuck is going on, kurde. Okej, tu były te zamknięte drzwi właśnie. Ja teraz mogę do nich wejść, okej. Są ciała. Chyba. Ale mocno ta gra, tak szczerze. No dobra, no.
Chyba wyszłem. Kurde, ten odcinek będzie miał z pół godziny na pewno. Ale warto jest ta gra chyba.
This does not look like a way out. What was that?
O, Lampi. Czy to jest ten Lampi, którego opisywał? Ło kurde, <laughs> co to jest? Mam nadzieję, że nie będę musiał uciekać przed nim.
God.
Wow. Co się dzieje?
It's gone.
Zniknął.
What the hell is happening?
Dosłownie. O mój Boże, co tu się dzieje?
William, you don't have much time.
William, nie masz dużo czasu.
Are you?
Kim jesteś?
You have to remember, the elephant is blind.
Musisz zapamiętać.
Use the sound of cameras. The lion doesn't like light, and the tortoise likes attention.
W słonie O dobra, zaraz mam.
What is going on? I see you at 2 p.m.
Co?
This is getting worse.
Wow! To jest FNAF! Ale zajebiste. O kurde, dobra. On gadał, że on jest ślepy, ale słyszy tylko. What the hell, co się dzieje? Nawet nic nie <laughs> zrobiłem. What the fuck? No dobra. Nie przeczytałem tego, fuck, jeszcze raz. Dobra. Co? Dobra, ja muszę używać.
Okej, to może być trudne. <laughs> Okej, to nie piszę nic w sumie do tego, co mam zrobić, ale mam nadzieję, że to nie zajmie znowu 3 godzin, tak jak ostatni film. A jeśli nie widziałeś ostatniego filmu, to możesz zobaczyć, bo zajął mi 3 godziny nagrywanie go. Jak mam wyjść z kamery w ogóle? O. Co to jest za dźwięki? A. Nie wiem, kurwa. Alright. Ale mega fajnie to wygląda tak w ogóle. Okej. Czemu on mnie zabił? O! Co to było? O! Okej. To był tygrys. Za co? Za co? Dobra, czyli na nią się chyba muszę patrzeć po prostu. Ej, ale fajny to jest koncept w ogóle, że te zwierzęta z zoo po prostu. Kamera is disabled, czyli ona mi rozwaliła kamerę. Ej, dobra. <laughs> To jest creepy, what the hell is going on? Normalnie lew, animatronik, morderca. Co tu się dzieje? Okej, ale czaję już trochę nawet. Żartowałem. Czy on się może pojawić wszędzie, ten lew? Lew, halo. Gdzie jesteś? O, cześć, dobra. Ja ledwo widzę tu wszystko coś. Ja nie wiem, gdzie dokładnie mogą się pojawiać te animatroniki, co nie?
Ej, dobra, to jest kurde przewalone, tak szczerze. Jeszcze kamerka mi się rozwala znowu, Jezu. Ale animacje w tej grze są fajne. O, nie dam rady zaraz. Zaraz mi uszy wybuchną. I w ogóle jest 12 AM chyba jakieś 5 minut, więc ja nie wiem, kiedy tu mijają godziny. Nie mogę skipnąć kamery, jak już patrzę się na nią. Ej, słyszałem cię. Cześć. Ej! Gdzie jesteś? Tu jesteś. O! Okej. On był na suficie, ja go nie <laughs> zauważyłem. Co się tu dzieje? Okej, tygrys był se na suficie nagle. Okej. Ile ja muszę tam wytrzymać, jak tam była 12 dalej? Co ja muszę serio godzinę tu siedzieć? Dwie? O Boże. Nie wiem, czy to przejdę tak szczerze. Ale chciałbym to przejść. Gdzie jest tygrys znowu? Ja go nie widzę. Stoi sobie u mojego sufitu. Ja jestem ciekaw, ile ja muszę wytrzymać, no. Jeszcze... Ja nie wiem, gdzie ten tygrys jest. Trochę mnie to przeraża. O! Okej. Co to jest? Kurwa. Mogę to na live przejść, właśnie, mogę live'a zrobić z tego, jak chcecie, bo ta gra wygląda super. A o co chodzi z tym ziomkiem? Wow. Okej, jest blisko.
Jezu, co to za dźwięki? What the fuck is going on? 13, wow, coś zrobiłem. The monster are gone for now. Potwory teraz znikły. Mhm.
It's almost ready. And there you go.
Wow, it almost looks alive.
What will you call this one?
Bobby.
A good name for a crow.
Bobby is gonna be my best friend.
So, what do you want to eat?
Can we eat pizza?
Of course, but we are going to buy two.
Pizza.
Henry is going to eat with us.
Will Uncle Henry stay until nighttime?
Probably. He really likes to stay here.
I bet he will love to see Bobby.
Okej. Dobra, stop, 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 stop. Więc dzięki za oglądanie. To było na tyle w tym odcinku, bo... O nie, wywaliłem z gry jeszcze. To nie zapisało się? Nie zapisało mi się, dobra, nieważne. To było na tyle w tym odcinku. Nie wiem, czy będzie kolejny odcinek, bo mi się nie zapisało, <laughs> że przeszedłem tamto, a trochę nad tym spędziłem z 20 minut, więc dzięki za oglądanie, dajcie znać, co sądzicie o tej grze, tak jak zwykle mi się mega spodobała, bo lubię takie klimaty. No, więc dzięki za subskrypcję wszystkie, za lajki, za łapki w górę, to to samo, za komentarze i wszystko, co robicie. Bye.